Dziś w wideoinformatorze o olszyńskich ciekawostkach w muzeum i o tym, co się dzieje, kiedy Bukowińczycy zapraszają gości. dwudziestego drugiego stycznia odsłonięto w Muzeum Regionalnym wystawę prezentującą za pomocą zabytków i plansz przełomowe wydarzenia i zjawiska w dziejach Olszyny. Jednym z nich było wynalezienie rozsuwanego stołu przez Roberta Ruszeweja, który w drugiej połowie dziewiętnastego wieku zmienił na zawsze krajobraz tej miejscowości. Dzięki niemu Olszyna jako jedyna wieś na pograniczu Dolnego Śląska i Górnych Łużyc przeszła głęboką metamorfozę spowodowaną rewolucją przemysłową oraz jako jedyna uzyskała status miasta. Wystawa została przygotowana dzięki wsparciu Zbigniewa Madurowicza, farmaceuty z zawodu i historyka kolekcjonera z wyboru. Ekspozycja będzie prezentowana do końca marca. dwudziestego czwartego stycznia w sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury w Lubaniu już po raz szósty odbył się koncert zatytułowany Kolędowanie u Bukowińczyków. W tym roku na scenie prezentowało się osiem zespołów: Wrzosy z Rzepina, Fudzijamki z Proboszczowa, Podgrodzianki z Raciborowic, Echo Bukowiny z Lubania, Lubaniacy z Lubania, Złote Nutki także z Lubania, Łużyczanki z Pobiednej i Polne Kwiaty z Zaręby. Ideą pomysłodawcy spotkań Jana Guły był powrót do czasów, gdy w okresie poświątecznym rodziny i sąsiedzi spotykali się ze sobą, by wspólnie kolędować i biesiadować. Na widowni było wielu zwykłych i wielu honorowych gości. Wszyscy podziwiali bogaty repertuar kolęd i pastorałek z różnych regionów Polski i świata. Koncert zorganizowała Fundacja Bukowińska Bratnia Pomoc, zespół Echo Bukowiny oraz Miejski Dom Kultury w Lubaniu przy wsparciu sponsorów.